Witamy w stacji Food Hall, miejscu, z którego wyruszycie w swoją najlepszą kulinarną podróż, prosto z drugiego piętra Galerii Metropolia w gdańskim Wrzeszczu. Aż dwadzieścia różnorodnych restauracji, w których każdego dnia możecie rozkoszować się rozmaitymi daniami. Od ręcznie robionego makaronu biang biang i pierożków gyoza, przez aromatyczne butter chicken prosto z Indii, po soczyste kubańskie kanapki. Szukacie słodkich przyjemności? Czeka tu na Was cukiernio-kawiarnia z pysznymi wypiekami oraz naleśniki i pankejki. Miłośnicy morskich smaków odnajdą radość w smakowitych rybach i owocach morza, a zwolennicy meksykańskiego stylu znajdą swoje ulubione tacos i quesadille. Grecki gyros i souvlaki oraz soczyste smash burgery, orientalne szaszłyki i falafel, a także koreańskie specjały. Stacja Food Hall spektakularnie łączy różnorodność najlepszych kuchni świata. Przejść obojętnie nie możecie również obok azjatyckiego tatara na grzankach i pad thai'a oraz puszystej sycylijskiej pizzy. Tradycyjne polskie dania? Ich także tu nie brakuje. Własnoręcznie lepione pierogi i żurek również tu znajdziecie. Od wybitnych ramenów i noodli, przez świeże frytki z dodatkami i zapiekanki, po klasyczną carbonarę, a także sushi burgery i poke bowle. Nasza kulinarna mapa nie ma granic. Stacja Food Hall to nie tylko miejsce, to satysfakcjonująca podróż, która tworzy wspomnienia. Przyjdź i wsiądź do kulinarnego pociągu. Twoja przygoda zaczyna się tutaj.